Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Hello ladies and gentlemen, zapraszam Was na finał. Zobaczcie, kto nie wygrał drzewka TD-ków. Proszę Państwa, Bialyzorro, zaszczytne drugie miejsce, ale i tak wysoko zaszedł i chyba zgarnął największą pulę, jaką mógł zgarnąć, jeśli chodzi o cały konkurs. Kupę złota i, mój drogi, wygrywasz oczywiście czołg premium dostępny, jaki jest teraz w sklepie. Niedługo się u Ciebie powinien pojawić, czy niedługo. Myślę, że tak w okolicach tygodnia, dwóch. Wtedy jako prezent czołg pojawi się właśnie u Ciebie. Z tego to wiem, Bialyzorro wybrał sobie Francuzika, a jakiego to zobaczycie dopiero, jak sobie zrobimy taką krótką pogadankę z Białym Zorro. Na razie zobaczmy, jaka jest bitwa naszego bohatera. Jak Panther drugi, ósmotierowy Tedek niemiecki. Są do wyboru dwa, albo Ferdynand, albo jak Pantera druga. Działka takie same. Różnica jest taka, że Ferdek formalnie jest troszeczkę bardziej opancerzony niż jak Panterka. Z kolei jak Panterka zyskuje sporo na mobilności w porównaniu do Ferdynanda, wel Elefanta. I właśnie wielu graczy preferuje sobie tą szybszą odmianę tych TD-ków, właśnie tak samo jak Bialyzorro. Zobaczmy, jak sobie tutaj będzie radził. Na razie ma kupę przeciwników, których może sobie pociski posyłać. Jest Isek, nie wiem, czy zdąży przeładować, ale jest tutaj 59-16, pocisk zaraz powinien pójść. No, w ostatniej chwili się ten lajcik cofnął, ale jest czerwony Carnarvon, który też powinien zaraz parę bułeczek otrzymać. I jakie działko ma ten Huncwot? W sumie nic niezwykłego. 12,8 cm, średnie obrażenia 490 na penetrację 246. Mimo wszystko te 490 średnich obrażeń robi wrażenie. Pancerz 100 z przodu, 60 z boku, 40 z tyłu, prędkość do przodu 55, więc jak mówiłem, bardzo mobilna bestia. Po lewej widzimy VKD się pojawiła, ale niestety Bialyzorro nie widzi tego znacznika, który mam ja jako w modach. Celowanie w AMX-a 484 to powinno go na chwilkę uspokoić i po lewej stronie właśnie teraz w tym momencie pan Bialyzorro powinien zacząć, nie, jeszcze jej nie widzi, woli się na czymś grubszym skupić. Jedzie sobie Isek powolutku, poszedł strzał 476, już ma prawie 2000 obrażeń. No i teraz tą fałeczkę dostrzegł, która zaraz go może zaświecić, dlatego trzeba ją szybciutko zdjąć. 550 punktów. No tutaj zespół z innym czołgiem, fałeczka schodzi. No i pora teraz tego Iska dobić, który nieświadomie właśnie jedzie pod górkę. Czy będzie kolejny frag na koncie naszego bohatera? Oczywiście. Drugi frag zdobyty. Teraz się Bialyzorro zaświecił, chyba dzięki tej 59-16. Na szczęście Hellcat, który już nas celował tutaj zszedł. Nie, no, ten pancerz nie jest taki wytrzymały. Mógł ten pocisk do tego Hellcata wejść. No i teraz kwestia, czy się jakieś tutaj czołgi pojawią. Buja się ten lajcik, z tyłu jedzie ciężki czołg, też się jakoś tak nie bardzo chce wychylić. Tam jeszcze był IS trzeci, nasz Pach Pancer odważnie <laughs> na tego Chińczyka wyjeżdża i Chińczyk ginie pod naporem naszego bohatera. Bardzo ładne wsparcie tego lighta. 6 do 3, więc bitwa jak najbardziej się układa po myśli drużyny Białego Zorro. Po lewej był jeszcze jeden czołg średni, trzeba go szybko znaleźć. O, dokładnie w tym momencie się pojawia AT-44. Nie mam na niego przestrzału. Tu był taki delikatny przechył, żeby w ogóle to pocisk wszedł, ale na razie nie próbujemy dalej podjeżdżać. Niestety zajechana panterka w sumie sobie może poradzić, ale lepiej nie ryzykować. Jak pantera szóstego poziomu. Znaczy, ciekawe, czy ten pocisk wejdzie. No niestety tutaj poszedł trochę za nisko, ale jeszcze jedna próba. Chyba będzie strzał w ciemno. Zobaczymy, czy Bialyzorro się skusi na tą panterkę. Poszedł strzał i niestety odbiło się, widzieliście, od górnej części tego bunkru. Jest i AT-44, teraz zobaczył naszego bohatera, szybkie przeładowanie, poszedł strzał, 541, sami dostajemy, widzicie, za 104, zwykłymi APK-ami nas przybija ten czołg. Dlatego ja na przykład jestem fanem Ferdynanda zamiast jak panterki. Wolę wolniejsze czołgi, ale mocniej opancerzone. No i w tym momencie trzeba się schować. Jest artyleria, może taki piździk, ale potrafi nam niemiłosiernie krwi popsuć. 8 do 6, nasza przewaga sporo stopniała. Teraz znowu będzie strzał w ciemno w tą panterkę, czy ona tam cały czas stoi, nie wiadomo, bo pocisk znowu się wbił w bunkier. No i teraz Bialyzorro musi coś wykombinować, żeby jakoś tutaj delikatnie podjechać i spróbować tego medzika razem z tym tydekiem wyciągnąć. Ciężkie czołgi powolutku sobie radzą w tym mieście, zjadają poszczególne pojazdy. Teraz AT-44 się wychyliło, zobaczyło od razu naszego bohatera i schowało swój łepek tak samo szybko jak się wychyliło. Chociaż teraz, oj, na gąska zatrzymany, zdjęty, czwarty frag. My z kolei się, ona się ten A44 odbija, ale i z trzeci trafia nam bułeczkę za niemiłe 383. Teraz kwestia, czy ten IS się znowu wychyli, czy będzie taki odważny i wychyli swój łepek, żeby Białyzorro mógł mu tutaj bułeczkę posłać. Na razie się na to nie zapowiada. W jego stronę jedzie KW-85 z tyłu, pamiętajmy, za tym IS-em stoi T34, który teraz się pojawia na mapie. Jest praktycznie pełny, no 3/4 życia ma, więc teraz trzeba coś wykombinować, żeby jakoś te ciężkie czołgi objechać. Plus można się tą artylerię znaleźć. Ona musi gdzieś blisko, ponieważ te FV3 za 4 nie ma dużego zasięgu. Musi stać w miarę blisko swoich celi, żeby cokolwiek zrobić. No i w tym momencie teraz Bialyzorro trochę ma takie jakieś kroczenie slalomem między tymi umocnieniami. Jest i jak Pantera, szybki strzał oddany. Piąty frag, 3,5 tysiąca obrażeń. No czy jest szansa na Top Guna, na Top Guna i na Larry'a Waltersa, na Pula niestety nie. Jest ten Isek, który do nas strzelał. Bardzo ładnie boczkiem wyjechał, poszedł strzał i dobijamy Iska. Jest Top Gun, 3600 obrażeń widocznych, przypominam, tam może coś jeszcze poszło w ciemno. A w tym momencie nasze miasto jakoś dziwnie się poskładało, 13 do 8, zostały dwa ciężkie czołgi przeciwników, u nas spora wataha jeszcze została, więc spokojnie, ale widzimy te 3 czwórka i reszta, i druga T4 robią naprawdę dobrą robotę. Czyszczą to miasteczko po kolei ze wszystkich czołgów, jakie tam podjeżdżają. Kolejny czołg schodzi, tym razem Jackson. No i teraz zobaczymy, czy się kolejny nasz czołg schodzi. Widzimy te dwie czy czwórki naprawdę mocno się trzymają. Mocna obrona Częstochowy. Jedzie Nashorn, jedzie T10. To znaczy miękkie czołgi. Nashorn na dwa strzały powinien z haeczków zejść od tych T3 czwórek. O ile się na te hajki przeładują. 100 dycha jest na jeden strzał praktycznie, no powiedzmy na półtora strzała od każdej z nich. I teraz wyjeżdżamy sobie na spokojnie, która czwórka nam się pojawi. Pierwsza żółta, no teraz nieprzyjemny ding od tego Amerykańca. 403 punkty mu zostały. Białyzorro szybko ucieka, ale niestety nie zdążył się schować. Ta prędkość mu nie pomogła, ale w tym momencie chyba już jest kwestia przesądzona. Jedna ta czwórka schodzi, druga schodzi. Kończymy bitwę z 7 fragami i 4000 damage'u na koncie. Zobaczmy wyniki końcowe Białego Zorro. Przed Wami wyniki człowieka, który zajął drugie miejsce w konkursie, jeśli chodzi o TD-ki, Bialyzorro, co udało mu się zdobyć. 5 oznaczeń za pół punkta, w tym jedna oznaka mistrzowska, bardzo fajny, bardzo fajny medalik wpadł. Masterka na jak Panterze, jak najbardziej na propsach. I dwa medale za jeden punkt, Top Gun oraz duży kaliber 39. Przy okazji sobie tak abstrahując, Bialyzorro zrobił szóstą misję na czołgi, na niszczyciele czołgów, precyzyjne obliczenie razem z warunkami pobocznymi. Gratulacje. 39 735 to jest exp bez bonusu za konto premium i bez innych bonusików.
I 1437 podobnie exp bez bonusu za konto premium i bez pierwsze zwycięstwo razy dnia. Jak widzicie, Bialyzorro gra na koncie standardowym, co się przekłada oczywiście, że 1437 to jest exp zdobyty na czysto przez naszego bohatera. 7 ubitych, jednego zabrakło do Ladleya Waltersa, szkoda. No i 4000 obrażeń, stąd ten duży kaliber delikatnie przekroczył wartość T34 Damisty, którym był on 20 punktów gorszy niż nasz bohater. To dzięki właśnie temu duży kaliber wpadł na naszą korzyść. 21 razy wystrzelił, 16 razy trafił, 12 przebiło cel, co dało oczywiście obrażenia równe 4000 z hakiem. 6 razy otrzymał trafienie, z tego 4 były przebicia, więc jak widzicie, ten pancerz nie jest taki mocny. Na fertku mogłoby to bardziej odbić, ale oczywiście to jest tylko gdybanie. Zablokowany przez pancerz 230 punktów, 4 wyspotował, 9 uszkodził, 7 zniszczył. Za jego pomocą jeszcze dodatkowo 2000 obrażeń, przejechane niecały 1 km, lekko ponad 1 km i kilometr 200 na czysto 7233, więc widzicie, nawet bez konta premium można sobie jakąś tam kwotę na ósemkach zarobić. Punktacja Białego Zorro to 25,88. No niestety, powiem od razu, jesteś daleko, daleko za Mackayem 22, który mimo wszystko, że miał wolną kartę, naprawdę miał jedną, może nie jedną, najlepszą po prostu bitwę, którą zobaczycie już jutro. Naprawdę spory wyniczek wpadł na konto Mackaya i 1000 golda, a Bialyzorro kończy zmagania z dodatkowo 500 golda plus pozostałe goldy, które powinny wpaść już do ręki za pozostałe wyczyny, plus oczywiście czołg premium, który do końca miesiąca powinien się pojawić w Twoim garażu. Tyle z mojej strony. Zapraszam na walkę finałową. Zobaczcie, w jakim stylu Mackay wygrał te deki i zdobył 1000 golda. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć!